Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Jakub Tafelski i znajdujemy się w siedzibie Claas Polska. E, Za mną stoi prototypowy, przedseryjny model ciągnika AXION dziewięćset sześćdziesiąt, którego premierę e, możecie Państwo oglądać w tym roku na targach Agritechnica, które odbywają się w Hanowerze. E, Jest to jeden z dwóch modeli, który ma tutaj miejsce na polskim rynku. Są to modele testowe, które specjalnie dla Państwa sprawdzamy podczas pracy w polu. Niestety nie możemy Państwu pokazać całej naszej maszyny w pełnej okazałości. Tak jak już mówiłem, premierę nasza maszyna ma na targach Agritechnica w Hanowerze i tam zostanie odsłonięta w pełnej okazałości. My natomiast uchylamy nieco rąbka tajemnicy i zapraszamy do obejrzenia materiału, który stworzyliśmy razem z redakcją Wieści Rolnicze.
Chciałem Państwu zaprezentować Axiona dziewięćset sześćdziesiąt Terra Trac z nowym napędem innowacyjnym, który łączy plusy, plusy napędu gąsienicowego z tradycyjnym układem kierowniczym i jego sterownością. Moc czterysta trzydzieści sześć koni. Wszelkie szczegóły zapraszamy na Agrotechnikę. Zapraszam teraz Państwa do kabiny, pokażę, pokażę więcej szczegółów.
Znajdujemy się teraz we wnętrzu kabiny nowego Axiona dziewięćset sześćdziesiąt Terra Trac. <clears throat> Mamy podłokietnik wielofunkcyjny z nowym terminalem Cebis Touch, który możemy funkcję sterować przez dotyk. Wszelkie regulacje wykonujemy przez dotyk lub tradycyjnie przez pokrętło obrotowe, tak to było wcześniej. Podłokietnik wyposażony jest w dźwignię jazdy C-Motion. Dzięki niej <clears throat> operator swobodnie opiera rękę o podłokietnik i dzięki temu ręka nie męczy się podczas wielogodzinnej pracy w polu. Dodatkowo w kabinie mamy nawigację, ciągnik wyposażony jest w nawigację S dziesięć z, z korekcją R T K net, dokładność prowadzenia do dwóch centymetrów.
Marka Claas cały czas stara rozwijać się swoje produkty, co zresztą widać za moimi plecami. Model axion dziewięćset sześćdziesiąt Terra Trac jest kolejnym krokiem milowym w historii oraz rozwoju naszej firmy. Jest to połączenie napędu klasycznego z napędem hybrydowym, co daje nam bardzo wysoką trakcję oraz niskie ugniatanie gleby. Model ten możecie Państwo obejrzeć, jego premierę możecie Państwo obejrzeć na targach Agritechnica w tym roku. Jeżeli Państwo nie są w stanie na te targi dojechać, zapraszamy na media społecznościowe Claas Polska, na stronę internetową claas kropka p l, na naszego Facebooka oraz platformę YouTube. Wszystkie informacje odnośnie tego modelu, a także informacje o pierwszych pracach w polu znajdziecie Państwo właśnie tam.